Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie. Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły mu się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębicę i przychodzącego na niego. A głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. W większości czasu, roku mała rzeczka, wcale nie piękna, zarośnięta, z mętną wodą od gliny. Ta mała rzeka daje życie Izraelowi. Jordan. Staje w Jordanie, w orszaku pokutników poszukujących nowego życia, wyznających swoje grzechy, sam bezgrzeszny Jezus. Prawdziwy Boży Syn, odwiecznie istniejący, równy Ojcu i Duchowi Świętemu w chwale i mocy. I Syn Maryi zarazem, ograniczony, tak jak człowiek jest ograniczony. Bóg człowiek, wśród splamionego ludu grzechem i nieprawością. Najpiękniejszy spośród synów ludzkich. Jakże On jest piękny, Jezus. Piękny, bo niedotknięty grzechem. A przecież grzech zawsze widać po człowieku. Piękny, bo przy nim jest bezpiecznie. On bezpiecznie patrzy, dotyka i mówi. Piękny jest Jezus, bo On niesie życie, daje życie, bo jest życiem. Piękny Jezus w Jordanie, bo to prawdziwy Bóg, czysty. Dlatego Jan ma opór przed zanurzeniem go w chrzcie pokuty. To ty powinieneś mnie zanurzyć, a nie ja ciebie. Piękny, piękny Jezus, bo wierny Bogu, pełniący wolę Bożą.
Mówi Janowi, że godzi się wypełnić to, co sprawiedliwe. A dla Żydów sprawiedliwość oznaczała odpowiedź na Torę, a więc przyjęcie woli Bożej, a więc godzi się wypełnić tak dane Bogu z całym jarzmem tej decyzji, z jego konsekwencjami. Jezus wie, co mówi. Piękny, piękny jest Jezus, bo nie brzydzi się grzeszników, pogubionych, mających serce, ręce i nogi upaprane grzechem, obciążone złem. Piękny jest Jezus w Jordanie, bo niosący piękno i dobro w świat. Piękny jest. On jest naprawdę piękny, bo dający Boga, który wyzwala, pochyla się nad grzesznikiem, tego, który nie zgasi ledwo tlejącego się knotka i nie dołamie nadłamanej łodygi. Piękny jest w Jordanie. Myślisz tak o tym? Zamknij oczy i zobacz pięknego Jezusa. Tego, o którym psalmista mówi i Kościół odnosi te teksty do Jezusa słusznie, najpiękniejszy spośród synów ziemi. Piękny jest. Piękny w Jordanie. Zobacz go, namaluj go w sercu. Pozwól, żeby... Nie patrzcie na mnie, wy zamknijcie oczy. Maluj w sercu. Przyjmij słowo sercem. Biblia nie jest dla rozumu przede wszystkim. Biblia jest dla serca. To nie jest dla uczuć, to jest dla doświadczenia. Zobacz pięknego Jezusa. On też jest piękny na krzyżu. Ale nie piękny wtedy pięknem ciała, ale pięknem wierności. I zobacz pięknego Jezusa w zmartwychwstaniu. Zobacz najpierw, jak wynurza się z wody w Jordanie i otwiera się niebo i słychać głos: ten jest mój Syn umiłowany, jakże go bardzo kocham, jaki on jest piękny. I zobacz w sercu swoim, w swojej też wyobraźni, jak Jezus wstaje z grobu. Już go dalej grób nie kryje. Jakże on jest piękny.
Piękny jest też w chwale. Kiedy czytamy Apokalipsę w pierwszym rozdziale, to możemy aż się zakochać w tym pięknie Jezusa. Szata aż do stóp, przepasany złotym pasem, głowa i włosy białe jak śnieg, oczy jak płomień ognia, stopy podobne do lśniącego brązu, jak słońce jaśnieje w całej swojej mocy. Zobacz, jaki On jest piękny. Nie ma piękniejszego człowieka. Najpiękniejszy spośród synów ludzkich. Ale piękni są również ci, którzy podążają do Jana nad Jordan. Choć ich życie nie jest piękne, bo są pobrudzeni grzechem, to wszyscy, którzy idą nad Jordan, którzy idą do Jana, chcą zmiany. Chcą nowego początku, nowej codzienności. Oni nie są piękni w historii swojego życia, ale są piękni w pragnieniu. Piękni, bo ożywia ich nadzieja, że można inaczej, że może być nowe życie, że może być lepiej. Ci piękni, podążający w orszaku pokutnym, czego szukają, czego oczekują? Oni oczekują nowych narodzin. Oni chcą czegoś nowego w swoim życiu. To ich pcha, żeby wyjść z domu i zrobić coś, co zmieni ich życie. Oni chcą wejść do tej wody, bo woda z jednej strony symbolizuje śmierć, a z drugiej strony życie. Jak wpadasz do wody i się zanurzasz czy topisz, to woda niesie śmierć. Ale kiedy się wynurzasz i płyniesz do celu, niesie życie. Oni chcą więc zanurzyć się w Jordanie, zanurzyć się. I żeby w te parę sekund, co są pod wodą, całe to zło z nich wyszło. I chcą wstać, kiedy wytrą oczy, żeby popatrzeć na świat i siebie inaczej. Pamiętajmy, że ten chrzest, który czyni Jan Chrzciciel, nie jest oczywiście naszym chrztem, ale w praktyce Izraela, która się stała właśnie za Jana Chrzciciela, to o to doświadczenie chodzi, bo to nie była stała praktyka, było również wyznawanie grzechów. Nie tylko ogólne, ale niektórzy wyznawali również imiennie swoje grzechy i wchodzili do wody.
Czy nie są piękni ci, którzy potrafią zostawić stare życie, żeby iść w kierunku nowego? Jakże piękne muszą być oczy, kiedy wracają do swoich domów w Judei. Ten gest zanurzenia ma sens. Jezus, ten najpiękniejszy spośród synów ziemi, idzie, choć nie potrzebował wyznawać grzechów, bo go nie miał. Nie potrzebował wejść do tej brudnej wody. I nie chodzi o jej mętność, tylko chodzi ten symboliczny brud tych grzechów, tego dziadostwa, które ludzie przynoszą. Ale on chce być w to zanurzony. Bo jak czytamy u świętego Pawła, Bóg grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu. To imię Jezusa drugie, grzech. On pozwala tak blisko być, że choć grzechu nie popełnił, jego grze- ten grzech nasz dotyka Jego. W tej wodzie już go dotyka, a potem go dotyka na krzyżu. Jezus wchodzi do tej wody i ten święty, najświętszy Boży Syn uświęca całą ziemię. Bo ta woda, która niesie śmierć i ten brud ludzki, jest uświęcona. Bardzo mocno to podkreśla Kościół prawosławny i grecko-katolicki. W ich kalendarzu za tydzień będzie święto Jordanu. Tam, gdzie jest to możliwe, no tu w Bielsku nie idą, ale tam, gdzie jest możliwe, to idą nad rzeki. Biskupi i kapłani błogosławią rzeki, żeby ta rzeka stała się święta. Wkładają krzyże do tej wody, tak? Ludzie się tą wodą obmywają, żeby był właśnie ten znak, tak? Obumieram, oczyszczam i zaczynam nowe życie. Jezus chce wejść do Jordanu. I choć wszyscy nie wiedzieli, po co wchodzi, albo myśleli, no przecież On jest jednym z nas. Tak jak nie rozumiemy tego, co czasem Bóg czyni w naszym życiu. Ale On wie. Nawet jeśli ty nie wiesz, On wie. To jest pierwszy krzyż Jezusa. Jest zanurzony, a potem wstaje. A za trzy lata jest zanurzony w śmierć, zamknięty w grobie i wstaje. I już nie umiera. I żyje. Alleluja. To dlatego Pan Jezus powiedział Nikodemowi, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego.
To nie chodzi, czy się ktoś zanurzy w wodzie, ale kto się nie zanurzy w tej wodzie razem z Jezusem. I tak jak On w Jordanie, bezgrzeszny i święty, najpiękniejszy spośród synów ziemi, jest zanurzony, a my razem z Nim. I On wstaje, a my razem z Nim. Tak ten najpiękniejszy z synów ziemi na krzyżu zostaje tak zniszczony, że ludzie nie chcą patrzeć. Bo my nie chcemy patrzeć na siebie, kiedy dostrzegamy w sobie zło. Kiedy dostrzegamy w sobie źle rozegrane sytuacje życia. Ale On wstał. On wyszedł z wody i wstał z grobu. I ty też możesz wstać. Najpiękniejszy spośród synów ziemi. Jesteśmy piękni. Czyż nie są piękne te twarze? A te kobiety tutaj to nie są piękne? Jesteśmy piękni, bo Pan jest wśród nas. Jesteśmy piękni, bo przez chrzest staliśmy się dziećmi Bożymi, synami Bożymi. To nie jest symbol. My nie jesteśmy symbolicznie synami Bożymi, ale prawdziwie nimiśmy się stali. Należymy do Pana od momentu chrztu. Łucja od roku, a my troszkę więcej niż rok. Wielokrotność tego okresu. Jesteśmy piękni, choć splamieni grzechem, ale jeśli odrzucamy zło, zbliżając się do Pana Jezusa, to coraz bardziej wydobywa się z nas piękno. Jesteśmy piękni, gdy coraz bardziej mamy Jego spojrzenie, Jego myśli, Jego słowa i Jego czyny. Ale nie staniemy się piękni przez doskonałość moralną albo logiczne ułożenie sobie życia. Boga potrzebujemy. Potrzebujemy usłyszeć tego, to co Jezus usłyszał. Tyś jest mój umiłowany, moja umiłowana. To nie nasze postanowienia uczynią nas pięknymi. Nie bezgrzeszność, prawie że, tak, prawie robi różnicę. Ale choćbyśmy unikali grzechu ciężkiego przez całe życie, to tak i tak sami z siebie nie będziemy piękni.
Ojciec Święty Franciszek mocno to przypomina, że grozi cały czas w Kościele herezja, która toczy się przez wieki. Niby przygaszona, a jednak cały czas. I co chwilę gdzieś tam wzrasta. I znowu gaśnie, i znowu wzrasta. To jest pokusa tego, że, że mogę osiągnąć świętość, a więc piękno, swoim działaniem. To bądźmy bardziej radykalni, bądźmy bardziej wymagający, bądźmy bardziej rozmodleni, tak? W znaczeniu pobożności, a nie serca, tak? Bądźmy bardziej zewnętrznie walczący z grzechem, bądźmy bardziej poukładani, żyjmy niejako jak automat. Poprawny chrześcijanin, moralnie ułożony, no po prostu mm, cukiereczek. Ale to jest pokusa. To jest pokusa diabła, bo nie da się tak żyć. Potrzebujemy Boga, potrzebujemy Jego bliskości, potrzebujemy naszej śmierci dla grzechu, by wstać do życia. I Bóg nie patrzy na to nasze piękno przez pryzmat, proszę bardzo, już mu się udaje prawie grzechu nie popełniać. Chwała Panu, bijemy w dzwony. On nie patrzy w ten sposób. Jesteśmy piękni, jeśli patrzymy na Niego. Jesteśmy piękni, jeśli wpatrujemy się w Niego. Kiedy adorujemy Jezusa w liturgii, czy w czasie adoracji Najświętszego Sakramentu, czy w adoracji krzyża, czy ikony. Stajemy się coraz bardziej piękni, kiedy nasze myśli są Jego myślami, a nie zrobisz tego inaczej, kiedy nie ukochasz Jego słowa, czyli Jego samego. Co ci przyjdzie, że z tego, że nie popełnisz jakiegoś grzechu, albo w piątek nie zjesz mięsa, zwłaszcza w oktawę Bożego Narodzenia, a nie będziesz znać Jego głosu, nie będziesz widzieć Jego spojrzenia, nie będziesz Go znać. Dzisiaj próbuję się odwrócić, mówiąc, jesteśmy piękni, kiedy wszystko robimy, co chcemy. I staje się, że brzydota pokazana jest jako piękno. A On w Jordanie, Jezus, mówi dzisiaj, jesteście piękni, bo jesteście moimi braćmi.
Wejdź dzisiaj duchowo do Jordanu. To znaczy wejdź tam, gdzie jest Jezus. Zapragnij relacji z Nim. Może po raz pierwszy. Nie uciekaj przed kolejnym wezwaniem, gdzie On, piękny, najpiękniejszy spośród synów ziemi, mówi: chodź razem ze mną przez życie. Niczego ci nie zabieram, ja ci wszystko chcę dać. Jezus razem z tobą stoi w Jordanie. Przez Niego również do ciebie i o tobie słychać te słowa: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. To jest moja córka umiłowana. Podobasz mi się. Jesteśmy piękni. Kiedy chcemy żyć z Bogiem, jesteś piękny, kiedy chcesz tą miłość Pana Boga przyjąć i przestać zasługiwać na nią i przestać żyć w tej kategorii, że Bóg za dobro wynagradza, a za złe karze. Naprawdę są ciekawsze rzeczy do rozważania niż to zdanie wyrwane z kontekstu, które zniekształca Ewangelię. Jesteś piękny, gdy pozwalasz, aby Ewangelia stawała się światłem dla twoich nóg. Jesteś piękny, kiedy włączasz się w ciało, którym jest Kościół. To piękno, którą, które Bóg dla nas przygotował, najbardziej możemy przeżywać w sakramentach, ale też we wspólnocie. Czy dajemy to świadectwo jako Kościół, jako Kościół katolicki, że jesteśmy piękni? Jest wiele brzydoty w nas. I w księżach, i w świeckich, i w młodych, i w starych ludziach. Jest wiele brzydoty, bo jest grzech. Ale jesteśmy piękni, kiedy mamy najpiękniejszego spośród synów ziemi, Jezusa. I dzisiaj od ciebie zależy, czy chcesz przyjąć piękno, czy brzydotę. Bóg, który jest piękny i który przeznaczył piękno dla ciebie, nie chce ci cały czas wypominać brzydoty, grzechu. On tylko chce, żebyś ten grzech zostawił, ale razem z Nim.
Nie, że masz zostawić i udowodnić, teraz jestem gotów, żebyś mnie pokochał. Tylko przyjdź upaprany grzechem, może rozwalonym życiem, może jakimiś sytuacjami, które cię dołują, boś źle rozegrał, rozegrała to czy tamto. To wstań dziś przed Bogiem, przed Jezusem. Zamknij oczy i powiedz: Panie, ja naprawdę chcę żyć. Jeśli chcesz przyjmować miłość Boga i stać się przyjacielem Jezusa, to otrzymasz dar Ducha Świętego. Niezależnie jakie było twoje życie dotąd. Zacznij od nowa. Zacznij teraz. To jest Jego propozycja. Chcesz być piękny, piękna? Decyzja należy do ciebie. Co mu odpowiesz? Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Ty otwierasz nasze oczy na piękno Twoje, Panie. Ty otwierasz nasze oczy, Panie. Ty otwierasz nasze oczy na piękno Twoje, Panie. Ty otwierasz nasze oczy, Panie, na Twoje piękno. Jeśli chcesz tego piękna, jeśli chcesz, to zaśpiewaj razem z nami to. Tylko proszę ciszej instrumenty, zwłaszcza perkusyjne, żeby była modlitwa, tak? Bardziej. Wyznawaj to, zaśpiewaj to razem z nami. To nie znaczy piękny, doskonały. Doskonały, doskonała, doskonali będziemy w niebie. A teraz jest decyzja, czy chcę być, stawać się piękny, zbliżając się do Jezusa.
Bo On otwiera też nasze oczy. Dziś będziemy się też o to modlić, też w adoracji i później po mszy świętej, żeby Bóg zmieniał nasze patrzenie na siebie. Ale to słowo o Jordanie niech teraz już jest uzdrowieniem. Popatrz na siebie pozytywnie teraz. Może zamknąć oczy i zobaczyć siebie w lustrze. I powiedzieć, ładna jestem, ładny jestem. Nie bierz miary świata, modeli i modelek. Weź miarę człowieczeństwa dzieci Bożych. Więc śpiewaj razem z nami, jeśli to prawda. Jeśli chcesz, żeby to się stało prawdą w twoim życiu. Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Ty otwierasz nasze oczy na piękno.